Sam fakt uchwalenia Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych sprawił, że z ideałami, wiedzą o tych ludziach, o naszych bohaterach, dotarliśmy do ludzi, do których wcześniej ta wiedza nie miała nigdy dotrzeć. Ci ludzie mieli pozostać na zawsze wyklęci przez komunistów.
Bury, Łupaszko, Ogień i wszyscy żołnierze wyklęci to byli nasi bohaterowie. To było wojsko polskie. Nie ustaniemy w tej walce. Nie pozwolimy hańbić imion naszych bohaterów.
Te pojedyncze historie tych wszystkich ludzi, których dzisiaj wymienialiśmy, to są tak naprawdę historie ich wyborów, bardzo trudnych wyborów, często w obliczu sytuacji skrajnych, wymagających trudnych decyzji. Byli to żołnierze niezłomni, bo poświęcili bardzo wiele w imię wyższej racji, a tą racją jest ojczyzna, a tak naprawdę wolność.
Młodzi ludzie, którym chcemy przekazać pamięć o naszych bohaterach, oni są bardzo wyczuleni na autentyzm przekazu. Jeśli o żołnierzach wyklętych mówi polityk albo urzędnik, to to nie zainteresuje młodego człowieka. Zainteresuje oddolna inicjatywa. Dlatego to, że wy dzisiaj tutaj jesteście, to, że wszyscy się tutaj zebraliśmy i upamiętniamy żołnierzy wyklętych, że to nie będzie tylko ten marsz. Będą różnego typu konkursy, rajdy pamięci, będziemy spotykali się w różnych miejscach z młodzieżą. To jest autentyczne nauczanie historii. W ten sposób się wychowuje społeczeństwo.